Bardzo miło mi tutaj dzisiaj przed Państwem móc wystąpić, bo można powiedzieć, że wróciłem na stare śmieci, tak tutaj zostałem przywitany, ponieważ rzeczywiście w tym budynku jako minister rozwoju starałem się w możliwie szybki sposób ułatwić funkcjonowanie przedsiębiorców, stworzyć jak najlepsze perspektywy do rozwoju gospodarczego. Dziś ta nagroda przyznawana po raz pierwszy, która oznacza, że Polska poprzez przedsiębiorczość ma się jak najszybciej rozwijać, jest przyznawana w momencie symbolicznym, bo chyba wszyscy czujemy tak pod skórą albo czasami w bardzo świadomy sposób, że żyjemy w momencie przełomowym. Wojna na Ukrainie, wielka zwyżka cen surowców przekładająca się na inflację, od jak, o jakiej nie, nie słyszeliśmy od bardzo dawna. To wszystko tworzy zupełnie nowe okoliczności także dla przedsiębiorców. Ale polscy przedsiębiorcy mają, można powiedzieć, zaszyty gen zmienności i radzenia sobie w takich sytuacjach w sposób szczególny. I dlatego jestem przekonany, że polscy przedsiębiorcy sobie poradzą również w tej bardzo trudnej sytuacji, w jakiej przyszło nam dzisiaj kształtować okoliczności gospodarcze. Można powiedzieć, że pierwsze trzydzieści lat wolnej Polski po osiemdziesiątym dziewiątym roku to czas akumulacji kapitału. Tak, w pewnym uproszczeniu przedsiębiorcy zaczynający od tych słynnych szczęk z lat dziewięćdziesiątych, później rozwijający swoje przedsiębiorstwa, widzę tutaj na sali twarze, które znam jeszcze z mojej poprzedniej roli, odnieśli w bardzo wielu branżach sukces. Czasami wbrew okolicznościom, wbrew kryzysom, trudna sytuacja, odnieśliście Państwo ogromny sukces. Polska jako państwo też odniosła sukces. Od osiemdziesiątego dziewiątego roku tylko Chiny rozwijały się szybciej, patrząc na zakumulowany wzrost gospodarczy, i tylko Chiny mogą się poszczycić lepszymi parametrami gospodarczymi, patrząc na początek okresu i te lata obecne. Ale następne trzydzieści lat sądzę, że powinny być latami ekspansji polskiego kapitału, ekspansji was, przedsiębiorców. Niektórzy używają takiego słowa, które może przywoływać te czasy, o których mówił tutaj pan redaktor, na myśl, mianowicie internacjonalizacja. Internacjonalizacja, niech to może, niech padnie to słowo, internacjonalizacja polskiego biznesu. Chciałbym bardzo, żeby nie tylko wielkie polskie firmy, ale także te mniejsze i średnie miały zdolność do ekspansji za granicę, ekspansji na rynki zagraniczne. Pan minister rozwoju i technologii pan Waldemar Buda i um, wszystkie osoby, które odpowiadają za gospodarkę, mają taki ode mnie jednocześnie taki dezyderat, taki cel postawiony jako jedno z głównych zadań. Pomoc poprzez mechanizmy kredytowania eksportu, ubezpieczania eksportu, ale także wsparcia w ekspansji kapitałowej, kupowania waszych konkurentów za granicą, wchodzenia na rynki zagraniczne, bliższe i dalsze, mają te, ten cel jako jeden z najważniejszych priorytetów. Dlaczego? Otóż uważam, że to jest najlepszy sposób na poprawę, dalszą poprawę rachunku bieżącego w gospodarce narodowej, tego rachunku bieżącego, który przez kilka lat się poprawiał, a na skutek gwałtownej zwyżki cen surowców w ostatnich kilku miesiącach gwałtownie się pogorszył. To właśnie poprzez polski eksport i ekspansję kapitałową możemy dokonywać repatriacji kapitału, czyli kompensować te deficyty rozwojowe, z którymi mierzyliśmy się w poprzednich trzydziestu latach. To jest jeden z elementów szybkiego rozwoju polskiego biznesu. I dlatego ta nagroda, którą dzisiaj będziemy przyznawać po raz pierwszy, właśnie ma zachęcać Państwa do nie tylko innowacyjnego wzrostu, nowoczesnego wzrostu, ale także zachęcać Państwa do tego, co jest wielką szansą polskiego biznesu, ekspansją na rynki europejskie i ekspansją na rynki światowe. Ale nie mogę zakończyć też tego mojego krótkiego wystąpienia bez uwypuklenia tych wielkich wyzwań, z którymi się dzisiaj mierzymy. Szanowni Państwo, wiele podmiotów mówi, wiele, wiele banków analitycznych czy agencji ratingowych mówi o trudnościach w gospodarce, które są przed nami. One na pewno wystąpią, ale ja jestem przekonany, że polscy przedsiębiorcy, którzy rozwijali swój biznes dawno temu, w czasach, kiedy kapitalizm się rozwijał, to my byliśmy pod zaborami. Musieliśmy radzić sobie w tych bardzo trudnych okolicznościach wtedy. Później lata komuny, te, o których mówił tutaj pan redaktor, to również były bardzo trudne lata dla biznesu. I nie rozpieszczały nas również pierwsze dziesięciolecia wolnej Polski. Więc jestem przekonany, że w tych bardzo trudnych okolicznościach, w jakich przyszło nam funkcjonować, państwo jako przedsiębiorcy działający na wolnym rynku i my jako rządzący, którzy, których zadaniem jest upraszczanie i pomaganie państwu w, tych, w tej ekspansji zagranicznej przede wszystkim, ale także w waszym biznesie, będziemy w stanie razem wypracować odpowiedni modus operandi właśnie do operowania w tym świecie, w którym przyszło nam po dwudziestego czwartego lutego funkcjonować. W świecie wojny za naszą wschodnią granicą, ogromnej niepewności, gigantycznej inflacji, wysokich cen surowców, i jednocześnie świecie, który, no co tu dużo mówić, tworzy warunki niepewności, niepokoju co do tego, co będzie jutro i pojutrze wokół nas. Jestem przekonany, że Państwo sobie nie tylko poradzicie, ale że to właśnie polska gospodarka za pół roku, za rok, po oby jak najszybciej zakończonej wojnie i po tym, aby Ukraina wygrała jako suwerenne państwo tę wojnę, przystąpimy do, do nowego czasu. Państwo jako przedsiębiorcy i my jako przedsiębiorcze państwo, bo myślę, że tacy jesteśmy. Staramy się być przedsiębiorczym państwem, działającym ręka w rękę z przedsiębiorcami właśnie. Pokażemy Europie, pokażemy światu, na co nas stać, co będziemy mogli zrobić, zaproponować innym, żeby, żeby polska gospodarka znowu, tak jak po poprzednich kryzysach, otrząsnęła się i po tym, i wyszła z niego zwycięsko. Tego Państwu życzę, przedsiębiorcom. Życzę Wam również tego, żebyście potrafili tworzyć coraz to kolejne setki tysięcy miejsc pracy, bo dla nas, dla rządzących, dla mnie, dla premiera to jest najważniejsze. Jak najniższe bezrobocie, przyciąganie kapitału, także kapitału ludzkiego. Bardzo się cieszę, że z Anglii, z Irlandii, z Niemiec więcej ludzi teraz do Polski wraca niż z Polski tam wyjeżdża. My będziemy starali się pomagać Wam akumulować kapitał dalej, ale jednocześnie też w Waszej ekspansji za granicę. Życzę Państwu wielu podbojów zagranicznych, ale też spokoju dla prowadzenia biznesu, jak najlepszych warunków na pożytek Rzeczypospolitej, nam dzisiaj i także przyszłym pokoleniom.